Słuchajcie, dzisiejszy temat: nie lekceważ potęgi mocy, Bożej mocy. Dawno, dawno temu, kiedy nie było was jeszcze na świecie, mnie chyba też, król perski imieniem Cyrus, aha, <laughs> dobra, okej, został pobudzony przez Boga, aby wydać pewien dekret. I czytamy o tym dekrecie w księdze Ezdrasza w pierwszym rozdziale, w wersetach od drugiego do czwartego. Tak mówi Cyrus, król perski. Pan Bóg niebios dał mi władzę nad wszystkimi królestwami ziemi. On też polecił mi, abym zbudował mu świątynię w Jerozolimie, która leży w Judzie. Kto zatem wśród was należy do jego ludu, niech jego Bóg będzie z nim. Niech wyrusza on do Jerozolimy, leżącej w Judzie, i niech buduje tam świątynię Panu, Bogu Izraela. On bowiem, ten w Jerozolimie jest prawdziwym Bogiem. Każdego więc, kto jeszcze żyje, gdziekolwiek przebywa jako obcy przybysz, niech wesprą ludzie mieszkający wokoło niego srebrem, złotem, mieniem i bydłem wraz z, drob- z dobrowolnymi darami na rzecz świątyni Bożej w Jerozolimie. Po uprowadzeniu Żydzi zastanawiali się, co zrobić. Chodzi tutaj o uprowadzenie już Judy, czyli tych dwóch pozostałych pokoleń. Jak powinni żyć na obczyźnie? Czy powinni zadomowić się tam? Czy tylko są tam przejazdem? No i w pewnym momencie Bóg posyła proroka i mówi, wiecie co, budujcie sobie domy, wychodźcie za mąż, żeńcie się, róbcie tak, żeby było dobrze dla tego miejsca, w którym żeście się znaleźli. Natomiast kiedy Cyrus wydał dekret, to nie było tak, że poszedł dekret i wszyscy, dobra, no to się pakujemy, nie? I trz. Niektórzy z wygnańców postanowili wrócić do ziemi swoich ojców, aby tam odbudować świątynię Boga żywego. Jednak jak to w życiu bywa, to jest piękne. Wszystko fajnie się zaczyna, nie? No i potem zaczynają się problemy. Potem okazuje się, że ci nasi znajomi to nie tacy znajomi, tylko to nasi wrogowie, przeciwnicy, którzy starają się za wszelką cenę zniszczyć to, co próbujemy tutaj na ziemi zrobić. Więc ci ludzie, którzy nagle zobaczyli, że wracają ci, którzy tu kiedyś mieszkali, postanowili jednak zatrzymać odbudowę. No i w księdze Ezdrasza w czwartym rozdziale, w wersecie czwartym do piątego czytamy, że okoliczne ludy zaczęły zatem studzić zapał Judejczyków i odstraszać ich od, od, od odbudowy. Chcąc udaremnić ich plany, przekupywali najpierw przeciwników, urzędników państwowych. Miało to miejsce przez cały okres rządów Cyrusa, króla Persji, aż do początku panowania króla perskiego Dariusza. Okazuje się, że Słowianie nie wymyślili łapówek, My jesteśmy tylko tymi, którzy to udoskonalili. Prawda? W międzyczasie, kiedy ci wygnańcy powrócili ze wspaniałym dekretem, możecie odbudowywać świątynię Pana, w międzyczasie zmienił się też król. No królowie mają to do siebie, że jedni rządzą długo, a niektórzy szybko odchodzą, więc uczmy się ich kochać, tak jak rządzących. I teraz jest tak, studzili zapał, studzili, ale okazało się, że nawet łapówki nie miały takiego wpływu na to, żeby w ogóle budowa stanęła. Więc wpadli na genialny pomysł. W tamtych czasie nie mogli niestety wysłać es em esa ani maila, więc wysłali list. I poprosili króla, żeby ten, jak będzie miał wolną chwilę, przeczesał te swoje wielkie archiwa i zobaczył, że miasto Jerozolima i w ogóle Żydzi to naród buntowników, że jak odbudują świątynię, na bank się zbuntują, nie będą płacili podatków i w ogóle będzie z nimi jeden wielki problem. A więc król, mając wolną chwilę, wysłał swoich urzędników, bo oni też mieli wtedy wolną chwilę, żeby przejrzeć oczywiście te archiwa i wyszło, że rzeczywiście Żydzi no, lubią się buntować. Taka wstawka historyczna dla tych, którzy nas podsłuchują. Lepiej nie napadać na Polskę, bo zrobimy partyzantkę i będzie gorzej. Prawda? Z Żydami też był problem. Dlatego król wpadł na pomysł, no dobra, skoro to się potwierdziło, to co robimy? Stop. No, jak już król powiedział stop, to nic z tym nie zrobisz. Natomiast Żydzi mieli równie dobrą pamięć jak tamci. Więc napisali do króla, żeby ten też przejrzał swoje opasłe archiwa i zobaczył, że odbudowę zlecił król Cyrus. A jak wiadomo nam z księgi Estery, w prawie Medów i Persów był pewien ważny zapis, że nie można cofnąć tego, co już ktoś podpisał. I takim sposobem król, znowu mając wolną chwilę, wysłał swoich urzędników, którzy też mieli wolną chwilę, przeczesali i okazało się, że jest taki dekret. Więc wszystko zostało cofnięte i Żydzi mogli na początku jakby dokończyć świątynię Pana. Dlaczego taki długi wstęp? Bo ten tekst z dziejów okazał się trochę krótszy, <laughs> więc postanowiłem trochę dać wstępu. Nie. Chodzi o to, że ostatnio mówiliśmy o apostole Pawle, że znalazł się w twierdzy Antonii. To było takie miejsce, gdzie stacjonował garnizon rzymski na terenie Jerozolimy. I tam odbył się taki bardzo szybki, krótki proces, a mianowicie był dowódca tego garnizonu oraz przyszli oskarżyciele w postaci Rady Najwyższej. I dzięki zręczności apostoła Pawła okazało się, że impreza trwała może piętnaście minut. Prawda? Paweł rzucił tekst, że jest niewinny, że on wierzy w różne rzeczy. Okazało się, że chłopaki byli ze sobą skłóceni w tych kwestiach. No i wszyscy się rozeszli do domów.
No i po tej rozprawie apostoł Paweł, siedząc sobie w celi, to nie było tak, że go zakuli tam, ale po prostu siedział bezpieczny, zastanawiając się, co dalej powinien czynić. Bo do tej pory wiedział, że ma się znaleźć w Jerozolimie i coś go tam spotka, ale nie wiedział, co ma nastąpić później. No i czytamy w dwudziestym trzecim rozdziale Dziejów Apostolskich, w rozdziale jedenastym, że przyszedł do niego Pan w nocy i powiedział: bądź dobrej myśli. Jeszcze parę godzin wcześniej Paweł dostał, jak pamiętacie, bęcki i to takie mocne, że prawie go ukamienowali. Pan mówi, bądź dobrej myśli. Bo jak złożyłeś o mnie świadectwo w Jerozolimie, czyli pewien etap dobiegł końca, tak przyjdzie ci złożyć je również w Rzymie. Więc Paweł otrzymuje wskazówkę, że wpadł do Jerozolimy tylko na chwilę, ponieważ już jest wykupiony bilet do Rzymu. No, prościej było, jakby, bo miał bliżej tam, nie? Jak miał trzecią misję, ale Bóg stwierdził, że dłuższa trasa, tak jak za Mojżesza po pustyni, jest lepsza. Nie wiadomo dlaczego. No i teraz jest tak, że nie straciłem życia. Cała sytuacja zaczyna obracać się na korzyść apostoła Pawła, ponieważ w tym momencie apostoł Paweł jest chroniony przez około tysiąc ochroniarzy. To jest siła, prawda? Oraz chroni go rzymskie prawo. W momencie, kiedy przyszedł do apostoła Pawła Bóg, wszystko, co zaczyna się dziać od wypowiedzi jedziesz do Rzymu, jest podporządkowane tylko tej jednej rzeczy. Czyli wszystkie wydarzenia, wszystkie spotkania mają służyć temu, że Paweł ma trafić do największego miasta tamtych czasów, albo przynajmniej najważniejszego miasta. Dawno, dawno temu, kiedy was nie było jeszcze na świecie, mnie chyba też, Bóg przez Mojżesza powiedział do faraona: mój lud wychodzi. Co na to faraon? Po moim trupie. No i okazało się, że po trupie tych wszystko, wszystkich pierworodnych nienarodzonych Izrael sobie wyszedł, zabierając oczywiście pieniądze za nadgodziny. I teraz jest takie coś. Ludzie władzy w każdym okresie historii, bez względu na to, czy jest to król, urzędnik niskiego stopnia, czy pan, który otwiera furtkę, uważają, uważali, uważają i nadal uważać będą, że są takimi małymi bogami. Ponieważ to oni decydują o tym, czy coś się da zrobić, czy czegoś się nie da zrobić, prawda? Są takie dwa atrybuty władzy.
Długopis i słynna pieczątka. Prawda? Jak idziemy do urzędu, musi być pieczątka i musi być podpis czyjś. I właśnie te dwa atrybuty tworzą, że wchodzimy do urzędu i to jest magia. Albo wyjdziesz zadowolony, albo będziesz miał dodatkowe problemy. I właśnie ci mali bogowie przez całe wieki decydowali też o tym, kto ma prawo żyć, a kto nie ma prawo żyć. To oni mają moc sprawczą czynienia rzeczy na ziemi. Pewien komentator, który opisywał całą księgę Nehemiasza, doszedł do takiego wniosku, że żaden urzędnik nie powie nie, kiedy Bóg mówi tak. Ci mali bogowie w swoich pałacach, gabinetach, malutkich pokoikach, czy tego chcą, czy nie, zawsze ugną się przed Bożą mocą i Bożą wolą. Nawet jeżeli wchodzicie, a on już ma złe nastawienie, to jeżeli Bóg podjął już decyzję, to on przystawi tą pieczątkę i podpisze. Choćby nie chciał. Natomiast niedoskonałość małych bogów wiąże się z tym, że choć starają się planować pewne rzeczy, przewidywać, niestety nie są w stanie nad wszystkim zapanować i wszystkiego jakby zaplanować w takich malutkich szczególikach. I pewne rzeczy po prostu wymykają im się spod kontroli. Natomiast kiedy patrzy się na Boga, Bóg, kiedy tworzy swój plan, wszystko jest dograne co do sekundy. Zanim apostoł Paweł pojawił się na świecie, zanim jego mama z tatą wpadli na pomysł, że fajnie by było być ze sobą, Bóg pomyślał, hmm, fajnie by było, żeby ten Paweł, który w końcu przyjdzie w Tarsie, mógł mieć obywatelstwo rzymskie. To uprości trochę życie wszystkim dookoła. Dzięki temu, kiedy mały Paweł się urodził, nie miał zielonego pojęcia, że nagle jest chroniony przez wielkie prawo. Mało tego, jeszcze za nim stoi kilkanaście legionów. Też nie wiedział, dorastając, że kiedykolwiek, no bo w końcu był Żydem, przyda mu się to. Prawda? I właśnie te dwie sprawy, Boża moc i Boża wola, w połączeniu z obywatelstwem rzymskim sprawiło, że choć Paweł znalazł się w bardzo trudnym położeniu, to jednak miał ochronę zarówno Bożą, jak i całego imperium. I teraz zatrzymajmy się na chwilę. Nie wiem, czy kiedykolwiek przez waszą myśl przebiegło coś takiego. Fajnie by było urodzić się. No teraz w Stanach to nie. W Niemczech też nie, bo tam recesja. Ale jak wymyślcie sobie taki kraj, gdzie jest dobrze, nie? Fajnie by było tam się urodzić. Okej. Albo fajnie by było mieć takich rodziców, jak ma mój kolega czy koleżanka. Prawda? Albo urodzić się troszeczkę w innym środowisku.
Kiedyś Jeremiasz, to jest wspaniały prorok, bo on zawsze miał podgórkę, nie tylko do szkoły. W pierwszym rozdziale, w czwartym i piątym wersecie jest powiedziane, że Pan skierował do niego słowa: zanim ukształtowałem cię w łonie matki, już wiedziałem, co chcę z tobą uczynić. Zanim się urodziłeś, poświęciłem cię i wyznaczyłem cię na proroka narodów. Natomiast Jeremiasz miał to do siebie, że to był... On nie narzekał, on po prostu przynosił zawsze złe wiadomości. To jest taki przyjaciel, którego nigdy byś nie chciał wpuścić do domu, prawda? Bo wiesz, że zawsze będzie źle. No właśnie, ale Bóg powiada do niego, słuchaj, ty się nie przejmuj, bo taki jest mój plan, tak sobie to wymyśliłem i to jest fajne. A Jeremiasz staje, no wiesz, powiedz to tym ludziom, do których chodzę, że jest to fajne. No nie jest. Ale Bóg postanowił, że ty i ja przyszliśmy na świat w takim, a nie innym kraju. W takim, a nie innym domu. Mało tego, wychowywaliśmy się w takim, a nie innym środowisku. Mieliśmy takich, a nie innych znajomych, kolegów i wrogów. I powiem tak, zabrzmi to jak herezja, ale z Bożego punktu widzenia to było najlepsze, co mogło nas spotkać. Fajne, nie? Patrzysz na swój rodzinny dom, nie wiem jak tam było i tak, hmm, okej, to takie dziwne poczucie humoru ma Bóg. To było najlepsze, co mogło nas spotkać w życiu. Ponieważ dzięki temu nie tylko wykształciliśmy w sobie pewne cechy, ale także ukształtował się nasz charakter po to, żeby Bóg mógł nas wykorzystać w odpowiednim momencie w swoim planie. Patrzymy czasami na nasze charaktery i powiem wam, dzisiaj rano żeśmy na dole rozmawiali i całe szczęście, że po śmierci nastąpi przemienienie, bo jakbyśmy mieli być wieczność spędzić tacy, jacy jesteśmy, to ja odpadam, nie? Ze względu na to, że ja mam trudny charakter. Bóg dzięki temu stworzył nas takimi, jakimi jesteśmy i przeznaczył do swojego dzieła. Ostatnio rozmawiałem z moją znajomą i opowiedziała mi, że siedzieli sobie z mężem i tak, no już są po sześćdziesiątce, więc jakby tak wrócili do dalekiej przeszłości. I powiem tak, urodzili się w bardzo malutkiej wioseczce. Znam tą wioskę, bywałem tam. I mówi, i kiedy zastanawiali się, jak to było, kiedy byli dziećmi, to w ogóle nie myśleli o tym, że dojdą do swoim życiu, w jakim obecnie się znajdują. A są w momencie, kiedy to już będzie dziesięć dwanaście lat temu, wsparli pewną misjonarkę i dzięki temu istnieje wspaniała szkoła w Kenii. Wtedy, kiedy byli małymi dziećmi, biegali sobie po tej wioseczce Afryka.
Dzisiaj z perspektywy czasu wiedzą, dlaczego Bóg ukształtował ich w taki, a nie w inny sposób. Dlaczego była potrzebna ta mała wioseczka właśnie w Polsce, po to, żeby potem pojawiła się mała wioseczka w Afryce. Oni tego nie wiedzieli, ale Bóg mówi, to jest świetny pomysł, to jest fajna wioska, zobaczycie, nie? Zobaczycie, jak to później będzie owocowało. I teraz wracając do apostoła Pawła. Po pierwszym przesłuchaniu tak naprawdę nic nie było wyjaśnione. Ponieważ tak, niczego Pawłowi nie udowodniono, no bo chłopaki się prawie pobili. Z drugiej strony zarzuty, które zostały mu postawione, nie miały charakteru politycznego. No i teraz trzeba by jakby postawić się w sytuacji tego biednego Lizjasza, tak? Bo sytuacja była dosyć niezręczna dla niego. Nie mógł wydać Pawła Żydom. No bo był on obywatelem rzymskim. Tak się nie godzi. Z drugiej strony nie mógł wypuścić apostoła Pawła, bo Żydzi by się poskarżyli i by Lizjasz dostał z Rzymu list. Już tu nie pracujesz. Można powiedzieć, doszło do klasycznego pata. Jak nie zrobisz, zawsze będzie źle. Natomiast okazało się, że Bóg stwierdził, że sytuacja jest banalnie prosta i teraz już ją rozwiązuje, tak? Doszło do nieoczekiwanego zwrotu akcji. I teraz, kiedy otwieramy Dzieje Apostolskie, dwudziesty trzeci rozdział, w wersetach od dwunastego czytamy. Z nastaniem dnia Żydzi zawiązali spisek. Zobowiązali się też, że nie będą jeść ani pić, dopóki nie zabiją Pawła. Paweł się dowiedział, mówi, dobra, będę tutaj sto dni siedział, zobaczymy, czy dacie radę, nie? Do tego sprzymierzenia przystąpiło ponad czterdziestu ludzi. Czyli sytuacja była taka dosyć groźna. Udali się oni do arcykapłanów oraz starszych i oznajmili. Zobowiązaliśmy się pod przysięgą, że niczego nie skosztujemy, dopóki nie zabijemy Pawła. I teraz zobaczmy. Rada była podzielona co do Pawła, prawda? Saduceusze mieli go serdecznie dosyć i najchętniej by go zabili. Faryzeusze, bo to ich, najchętniej by go uniewinnili. <laughs> Ale okazało się, że osoby, które były najważniejsze w Radzie, mówią, to świetny pomysł, zróbcie to. W ogóle nie przeszkadzało im to, że Paweł był Żydem, ich rodakiem. I powiem tak, to było super rozwiązanie, bo bardzo wygodne. Po pierwsze, inicjatywa oddolna. Nikt nie udowodni, że Rada knuła, prawda? Morderstwa tego typu zdarzały się w Jerozolimie, więc po prostu no, pff, wypadek. Skręcił nie w tą uliczkę, co trzeba. Natomiast Bóg ma to do siebie, że lubi sobie zakpić z ludzkiej mądrości i z ludzkiej przebiegłości i wniweczy ludzkie plany. Ludzie siedzą, nie? Potrafią miliony wydawać, coś tam planować. Przychodzi Bóg, słabe. I nie ma planu.
Gdy odbudowywano mury Jerozolimy, poczytajcie sobie księgę Ezdrasza i Nehemiasza, bo to fajne księgi. Jest tam powiedziane, że ci ludzie, którzy knuli, nie, myśleli, że nikt się nie dowie. Natomiast ludzie, którzy mieszkali w okolicy, gdzieś tam kątem oka podsłuchiwali, no i chodzili do Żydów i mówili, słuchajcie, jutro tam będzie zadyma, więc się przygotujcie. Jest taka sytuacja w drugiej Księdze Królewskiej, w szóstym rozdziale. Chciałbym, żebyśmy otworzyli ją, jeżeli możemy. Od wersetu ósmego jest pewien król, który dostał prawie że wścieklizny na pewnego proroka. Prorok akurat nie miał dostępu do internetu, ale wiedział wszystko. Druga Księga Królewska, szósty rozdział i od wersetu ósmego czytamy, że król Aramu prowadził wojnę z Izraelem. Odbywał narady ze swoimi dowódcami i ustalał, w tym a w tym miejscu zasadzimy się na nich z naszymi wojskami. Wówczas mąż Boży słał do króla izraelskiego takie wiadomości. Strzeż się, nie chodź tamtędy, tam zasadzili się Aramejczycy. Król Izraela sprawdzał miejsce wskazane przez męża Bożego i wielokrotnie zdało, z, z, uniknął niebezpieczeństwa. Król Aramu był rozdrażniony. W końcu wezwał do siebie swoich doradców i zapytał: czy nie możecie mi donieść, kto z naszych doradców doradza i donosi królowi izraelskiemu? Wtedy jeden z jego podwładnych wyjaśnił: nikt, królu mój panie. To prorok <clears throat> Elizeusz, który mieszka w Izraelu, donosi swojemu królowi nawet o tym, co mówisz u siebie w sypialni. Na to król: dowiedzcie się zatem, gdzie on obecnie przebywa, a pójdziemy tam i schwytamy go. I doniesiono mu właśnie, bo przebywał w Datanie. Fajnie, nie? Masz takiego Elizeusza, facet wszystko doniesie. <laughs> Król sobie tam robi, nie? A król izraelski, dobra, dzięki, no to my stamtąd zwiewamy. Bóg będzie krzyżował ludzkie plany, jeśli uzna, że to mu się nie podoba. I teraz wracając do apostoła Pawła. Spisek zostaje wykryty w porę przez siostrzeńca Pawła. W ogóle nie wiemy, jak on się w ogóle dowiedział o tym. Ale doszedł do wniosku, że chyba lubi wujka, to pójdzie i mu doniesie, prawda? I teraz wracając do naszego tekstu, w wersecie dwudziestym trzecim czytamy, że następnie dowódca przywołał dwóch setników i polecił. Na godzinę dwudziestą pierwszą przygotujcie dwustu żołnierzy, siedemdziesięciu jezdnych i dwustu oszczepników i udajcie się do Cezarei. Ponadto dowódca rozkazał podstawić zwierzęta juczne, aby wsadzić na nie Pawła i bezpiecznie odstawić go do namiestnika Feliksa. Lizjasz, a więc dowódca tego garnizonu, potraktował sprawę naprawdę poważnie. Mówi, dobra, to jakieś to plotki. Nie, dokładnie wiedział, jaka jest sytuacja, jeżeli już się sprzysiężyli, znaczy będą chcieli to zrobić. I drodzy, to jest fenomen, że wysłał razem z Pawłem, przynajmniej na część podróży, prawie połowę swoich ludzi.
Po to, żeby Paweł bezpiecznie opuścił Jerozolimę i dotarł do Cezarei Nadmorskiej. Wiecie dlaczego? On naprawdę nie chciał, żeby na jego terenie cokolwiek się Pawłowi stało, bo chciał tą pracę jeszcze mieć na długie lata. Jak to wszystko, drodzy, przełożyć na nasze życie? Minusem jest to, że nikt z nas nie ma obywatelstwa rzymskiego. A, nie ma imperium, to i tak by się nam nie przydało, dobra. Polskie nas chroni w jakimś sensie tak. Nie? To dobrze, ukraińskie też gdzieś tam chroni, prawda? Gdzieś tam są jakieś takie plusy. Ale to jest tak, że w nasze życie ma to do siebie, że są okresy piękne. Nie? Jest uśmiech, radość, wow! Ale są też takie okresy trudne, bardzo trudne, a czasami po prostu tragiczne, kiedy nie wiadomo, co zrobić. I czasami wyglądamy dokładnie tak, jak apostoł Paweł, kiedy ledwo wyszedł ze świątyni i został poturbowany. I czasami my tak wyglądamy, że życie nas po prostu tak potrafi poturbować, jak Pawła w Jerozolimie. Czasami pojawiają się też trudne pytania w związku z tym, prawda? Dlaczego? Co ja ci takiego zrobiłem? Dlaczego teraz? Czy ty mnie jeszcze kochasz? Takie ludzkie odruchy. Mogą się też pojawić takie pytania, czy w związku z tą sytuacją Bóg nadal jakby ma baczenie na mnie i o mnie. Czy nadal jest zaangażowany w to, co się rozpoczęło? Czy to jest część jego planu, czy coś się wymknęło i teraz będzie trudna sytuacja. Kiedyś poznałem pewnego człowieka, który był naprawdę mocny w wierze, przynajmniej tak mu się wydawało i miał taką fajną cechę, bo wszystkich chodził i pouczał, jak mają się zachowywać, kiedy oni mieli trudno w życiu. Trwało to no, długo, bo to pff, trzydzieści lat. Ale ostatnio się dowiedziałem, że <clears throat> dotknęła go taka tragedia w życiu, że zwierzył się, że czasami nie wie, jak się nawet modlić do Boga. Może jest tak, że jesteśmy mocnymi w wierze. Przechodzimy różnego rodzaju okresy zwycięsko, prawda? Tutaj zwycięstwo, tam zwycięstwo, wow, sukces. Ale może przyjdzie taki moment, pff, kiedy staniemy i jak się teraz modlić o to? Co z tym zrobić? I to jest taki moment w życiu, o którym napisał apostoł Paweł, komentując życie Abrahama. W liście do Rzymian w czwartym rozdziale jest powiedziane od wersetu osiemnastego, że Abraham wbrew nadziei, mając nadzieję, uwierzył, aby stać się ojcem wielu narodów, zgodnie z zapowiedzią, takie będzie twoje potomstwo. I nie cofnął się w wierze, choć miał świadomość, że jego ciało jako około stuletniego mężczyzny jest już martwe, podobnie jak martwe jest łono Sary. Nie zwątpił on w niewierze w obietnicę Boga, przeciwnie, wzmocniony wiarą oddał chwałę Bogu.
Wbrew nadziei mając nadzieję. To znaczy, że w jego życiu po prostu wszystko się kotłowało. Z jednej strony wiedział, że trzeba wierzyć Bogu, z drugiej strony jego emocje mówiły, nie, nie wierz Bogu, bo to się nie uda. I czasami tak jest z nami. Wiemy, co naucza pastor, wiemy, co naucza Słowo Boże, ale nasze emocje i okoliczności pokazują zupełnie coś innego. Więc nasza wiara czasami przypomina działanie wbrew sobie, swoim emocjom i naszym oczekiwaniom. I choć czasami naszym życiem targają takie burze, przechodzą prawdziwe huragany, jakby tego było mało, jeszcze coś nam dopakuje, prawda? Następuje kumulacja, to pomimo tego wszystkiego, to co nam zostaje, to trzymać się Boga do końca. Nawet jeśli mamy z Nim trudne rozmowy na ten temat. Ponieważ w końcu każda burza i każdy huragan kiedyś powinien się skończyć. Oczywiście Bóg nigdy nie mówi, dobra, to teraz tydzień będziesz cierpiał, czy tam miesiąc, rok. Więc czasami to idzie w lata, ale to nie jest tak, że Bóg stracił nad tym wszystkim kontrolę. Bóg jakby zna swój cel. Wie, dokąd chce nas doprowadzić. Natomiast czasami my tego celu nie jesteśmy w stanie ujrzeć. Tak jak apostoł Paweł siedział w tej celi i podejrzewam, zastanawiał się, no dobra, wszystko mnie boli, zamknęli mnie i co teraz? A Bóg przychodzi, wiesz co, mam bilety do Rzymu. Jedziesz? Uff, wiesz, na razie to ja muszę stąd wyjść. Bóg mówi, nie ma sprawy, tam załatwiłem ci transport, pięciuset żołnierzy, nie, tam cię oddelegują. No fajny pomysł, no lepiej bym na to nie wpadł, nie? I drodzy, czasami te nasze problemy biorą się właśnie z tego, że spotykamy się z całą biurokracją naszego państwa, z biurokracją naszych miast. Ludzie nam utrudniają czasami, choć ostatnio byłem mile zaskoczony w urzędzie. Pani była miła, ja byłem miły i miło się skończyło. Nie? My mamy takie przyzwyczajenie, że zawsze się to źle kończy, nie? Wchodzisz, nie jest tak, bo pani akurat piła kawę. To się zmienia, ale nadal urzędnik ma władzę. Natomiast odwracając ten, tą sytuację, władzę ma Bóg. To On ma moc. On jest Bogiem. Jeżeli On zadecyduje, że mamy to dostać, to dostaniemy. Czasami trzeba będzie nam przejść trochę dłuższą drogę, a może się okazać, że na końcu będzie bonus.
Ale ufajmy naszemu Bogu. Oprzyjmy się na Nim, pomimo tego, co przyjdzie nam przechodzić. Jest to trudne. Ludzie, którzy są jeszcze bardzo emocjonalni, tym bardziej to przeżywają. Ludzie, którzy przechodzą jakby z jednej tragedii do drugiej, są jeszcze jakby mniej silni w tym. Tak, tak? Bo już dostaliśmy i jeszcze dostajemy, ale Bóg wie, co robi. Gdzieś to się skończy i wtedy doświadczymy rzeczywiście, że tylko i wyłącznie Bóg ma na ziemi moc. Niech sobie mali bogowie siedzą w swoich gabinetach, niech piją, niech uważają, że pieczątka i ten długopis coś zmieni. Nic nie zmieni, jak Bóg nie powie. Jak Bóg powie, idź spokojnie, będzie dobrze.